Pimpek, w dzisiejszym odcinku będziemy jechać tym autem na koniec świata!
O nie, ja nie chcę jechać, Luczek, on jest taki stary, przecież my się rozbijemy!
Spokojnie, Pimpek, naprawdę te auto będzie wyglądało jak nowe i teraz pojedziemy milion kilometrów tam daleko. Zobaczymy, co dzisiaj natrafimy. Dlatego musimy wejść tutaj do garażu i zabrać oczywiście opony, Pimpek, żeby wsadzić je do auta.
Ja nie mogę, to nie jest dobry pomysł, to auto wygląda bardzo niebezpiecznie.
Spokojnie, ono wygląda niebezpiecznie, ale pewnie przejedziemy na nim bardzo dużo kilometrów. I uwaga, w tym momencie musimy wstawiać drzwi do auta.
Nie jest dobry pomysł, co to ma być? Lepiej zjedz bananka!
Jak to banana? Dobra, banan nam się przyda na podróż. Dajmy go tutaj do tyłu bagażnika, ale kupmy jeszcze takiego akacza złotego. I kosztują 99 robuxów, ale nam się przyda, Pimpek. Dobra, biorę tego akacza i też go daję tutaj do środka. Proszę bardzo. Dobra, nasze autko jest już gotowe. Nie wygląda zbyt dobrze, ale spokojnie. Ja już wsiadam i uwaga, jedziemy w naszą przejażdżkę, Pimpek.
Nie, wiesz co, ja nie chcę jechać, zamykam te drzwi, chyba tutaj zostanę.
Jak to, Pimpek? Dawaj, patrz, lecimy normalnie. Trzeba pojechać bardzo daleko.
No to jedź sobie, nara, Luczek, ja nie chcę mieć z tobą nic do czynienia, uciekam do domu!
Poczekaj, Pimpek, patrz, przecież mamy taką drogę, trzeba zobaczyć, co będzie, jeżeli pojedziemy bardzo daleko. No nie, widzowie, czy wy to widzicie? Pimpek poszedł, chodź tutaj, Pimpek!
O nie, zamykam drzwi, nie wchodź tutaj!
Spokojnie, przecież nic nam się nie stanie, nasza fura jest serio dobra, dawaj. Naprawdę będzie spoko, dawaj, zobaczymy, co możemy spotkać na pustyni.
Jeju, nie chcę tego wiedzieć, na pewno zginiemy, ale dobra, niech ci będzie.
Nie no, Pimpek, hehehe, musisz się zamknąć, bo teraz będziemy jechać bardzo daleko. Uwaga, jedziemy, Luczek i Pimpek!
Nie, co ty robisz? Tu jest tak niebezpiecznie, to jest bardzo zły pomysł.
Spokojnie, Pimpek, zobacz, na razie nic tutaj nie widać, jedziemy w największego tripa na świecie, milion kilometrów. Okej, tutaj mamy skałę, omijamy i jedziemy dalej.
Uważaj, tutaj jest sama pustynia, niczego tutaj nie znajdziemy, a wtedy będziemy na środku pustyni.
Spokojnie, Pimpek, wszystko będzie git, zobacz, jedziemy jak najdalej.
Wow, co ty robisz? Uspokój się trochę, dlaczego ty tak trzęsiesz tym autem? Nie, ja stąd wychodzę!
Co, jak to wychodzisz? Spokojnie, Pimpek, nie bój się, wszystko będzie git.
O nie, nie masz szans, ja stąd uciekam, nara, Luczek, nie chcę być z tobą w aucie, ty jesteś jakiś szalony!
<gasps> Ale poczekaj, Pimpek, czekajcie, musimy tutaj oczywiście wyjść z auta. Pimpek, tu jest środek pustyni, dawaj, lecimy na tripa, naprawdę, ja jeżdżę bezpiecznie.
Nie obchodzi mnie to, ty chcesz mnie zaraz zabić, ty jeździsz bardzo niebezpiecznie!
O nie, widzowie, dobra, teraz musimy wziąć Pimpka. Pimpek, wracaj tutaj do środka, bo inaczej będę strzelać!
Co ty robisz? Nie, powaliło cię, dlaczego ty masz akacza w swoich rękach? Dobra, nie strzelaj do mnie!
No właśnie, dawaj do środka, Pimpek, bo musimy jechać naszym autem bardzo daleko, póki jest jeszcze dzień, zaraz będzie noc, <laughs> hehehe, zobaczymy, gdzie dojedziemy.
Ja nie mogę, to będzie takie trudne!
Nie no, Pimpek, to będzie normalna przejażdżka. Dobra, teraz naprawdę, mówię ci, musisz mi zaufać, jedziemy jak najdalej, jeżeli coś będziesz widział, to mów, dobra?
No pewnie, że tak, tylko jedź troszeczkę ostrożniej, bo ja mam chorobę lokomocyjną.
Jak to chorobę lokomocyjną, co ty będziesz żygać?
Nie no, spokojnie, chyba jeszcze nie, tylko po prostu nie trzyj tym autem.
No właśnie, ale czekaj, tutaj coś przecieka, widzisz to? Co się dzieje?
O, nie podoba mi się to. Może jest nam po prostu za ciepło, bo teraz jest wschód słońca.
Ej, faktycznie, chyba jest za gorąco, ale czekaj, tam jest jakiś domek, widzisz to?
Masz rację, ojeju, musimy tam wejść i sprawdzić, czegoś super nie ma w środku.
No właśnie, dobra, okej, dojedziemy tutaj w takim razie i uwaga, zobaczmy coś, czy coś będzie tutaj w środku. Uwaga, pierwszy przystanek, jedziemy naszym autkiem i zobaczmy, co jest tutaj, co nie?
Może spotkamy jakąś osobę, albo będziemy mogli dostać jeszcze lepsze auto.
No właśnie, czekaj, ja w takim razie wyłączyłem te auto i uwaga, wejdę sobie tędy. O nie, co ja zrobiłem? Rozwaliłem drzwi, czekaj, trzeba je położyć i dawaj, ja biorę akacza.
To jest dobry pomysł, ale szybko, bo nie mamy za dużo czasu.
Spokojnie, Pimpek, wszystko będzie git, ale czekaj, ja tutaj widzę kogoś za oknem. Dawaj, otwórz te drzwi, Pimpek.
Ej, czekaj, to jest chyba mieszkaniec. Halo, dzień dobry. Kto to jest? Chwila. A, to jest jakaś straszna osoba.
Jak to straszna osoba, chwileczkę, czemu pan tak dziwnie się zachowuje? A, dobra, strzelamy!
Rozwal go szybko, Luczek. O nie, zaraz cię ugryzie.
Ej, faktycznie, dobra, uciekamy, Pimpek, uważaj! Pum, dobra, zastrzeliłem go, o ja, dobra, to było serio mega powalone. Zobacz, ile tu jest rzeczy!
Masz rację i nawet benzyna tu nam się bardzo przyda. Dawaj, zbierzmy wszystko.
Tak, tu jest jakiś batonik, czekaj, zjem go, nice, dobra, mamy tutaj benzynkę, tak jak mówisz, i jeszcze jakieś inne rzeczy. Ej, co to jest?
O, patrz, ja mam latarkę. Ej, chwila, coś się zatruło.
Ej, faktycznie, o ja, dobra, musimy uważać, a tutaj mamy, wow, latarki, bierzemy to!
To jest takie superowe, co nie? Będziemy mogli zrobić tyle rzeczy.
Ale chwileczkę, Pimpek, my jakoś dziwnie wyglądamy, chyba się spaliliśmy!
Ojeju, co to ma być? Tak dziwnie się czuję. No nie, co to jest za przeklęte miejsce?
Nie wiem, Pimpek, weszliśmy w jakieś radioaktywne coś, dawaj, bierz te paliwo i lecimy dalej, bo ja już nie chcę tutaj być.
Masz rację, tu jest zbyt niebezpiecznie.
No właśnie, trochę dziwnie wyglądamy, tacy cały oczywiście zieloni, co to ma być?
O fuj, to jest jakaś trucizna. Dobra, szybko, może znajdziemy tutaj jakąś aptekę.
No właśnie, dobra, zobaczmy, co będzie dalej tutaj, jedziemy jak najdalej, nie boimy się, co nie, Pimpek?
Nie no, ja się troszkę boję, wiesz co jak nie znajdziemy już żadnego innego domku.
Spokojnie, będzie wszystko git, Pimpek, zobacz, za chwilę znajdziemy coś innego, pewnie tutaj będzie coś dalej, ej, tam coś widzę w oddali!
No nie, Luczek, ja chcę wracać do domu, zabierz mnie na chatę, okej?
Jak to na chatę, nie, Pimpek, jedziemy dzisiaj w jak największą podróż, tak jest. Ej, zobacz, tu <gasps> jest jakiś kościółek, co to ma być?
Dlaczego on jest na pustyni? To wygląda tak strasznie, ale uważaj, tu są jakieś zombiaki!
Ej, faktycznie, czekaj, przejadę go, uwaga i pum, o nie, co to było?
Wow, zaraz, dlaczego tutaj jest tyle osób? Widziałeś to?
Ej, faktycznie, to jest jakiś wampir, co to ma być?
O nie, uciekaj szybko, Luczek, to jest przeklęte miejsce!
Ej, tak, dobra, musimy teraz pojechać szybko, co to ma być? Czekaj chwileczkę, musimy się zatrzymać i zobaczmy, czy tutaj nikogo nie ma. O, jestem ciekawy, dobra, nie ma nikogo. Ale i tak, Pimpek, chyba biorę tutaj akacza, dawaj, co ty na to?
Masz rację, to jest dobry pomysł, ja nie mam broni, ale wiesz co, będę cię osłaniać.
Dobra, będę tutaj strzelać w tych ludzi, co to ma być? Dobra, przeładujmy to i uwaga, pum, strzelamy!
Nawalaj w nich, musisz ich zniszczyć, jest tutaj ich naprawdę dużo.
Dobra, zobaczmy, co jest tutaj w środku. Musimy oczywiście ograbować wszystko. Uwaga, to jest nasza wycieczka. Ej, tu są jakieś opony!
Co to jest? Ale to jest dobre, tylko uważaj, tu jest jeszcze więcej mutantów.
Spokojnie, pomogę ci, Pimpek, tam jest jeszcze jeden, ale nie ruszał go. Dobra, chodźmy tutaj do środka, zobaczyć. Ej, tu są jakieś rzeczy!
Wow, co to jest? Jakiś super silnik, ej, trzeba to zabrać.
Ej, tak, weź ten silnik, Pimpek, może on jest szybszy.
Masz rację, biorę go do naszego auta. On na pewno będzie lepszy, ale chwileczkę, patrz, jak jest ciemno, zaraz będzie noc.
Ej, faktycznie, zaraz będzie tutaj więcej rzeczy, a nasze autko ma tylko jedną lampkę, no nie, dobra, w takim bądź razie, ale chwilę, pojawił się znowu dzień, nie wiem, co to było. Dobra, Pimpek, w takim bądź razie, uwaga, muszę wyłączyć te autko i w tym momencie wymieńmy silnik. Tak, weźmy ten oto silnik i wyciągnijmy go, co nie?
O fuj, ale on jest stary, jak to w ogóle działało?
No właśnie, teraz będziemy mieli lepsze autko, dawaj, tylko te auto, kurde, się rozwala chyba.
Co tu się dzieje? Ej, uważaj, ono jest serio słabe, ale teraz widzisz, jaki ten silnik jest potężny.
Ej, faktycznie, bo teraz mamy lepszy silnik, czekaj, Pimpek, musimy zobaczyć, czy możemy pojechać, co ty na to?
Ja nie chcę jechać, proszę, nie możesz mnie po prostu zabrać do domu?
Nie, Pimpek, musimy jechać, uwaga! Dobra, Pimpek, i jedziemy dalej, tylko chwileczkę, teraz jest jakaś burza!
O nie, co to ma być? I to dodatkowo na pustyni? Jak to jest możliwe?
Nie wiem, Pimpek, ale żeby nas nie strzeliło, dobra, jedziemy jak najdalej, na razie mamy 700 metrów, tak, odległości, jak chcemy zrobić 10 tysięcy kilometrów.
Co ty mówisz? 10 tysięcy to jest niemożliwe! Nie no, wypuść mnie stąd, ja chcę do domu!
Spokojnie, Pimpek, wow, czekaj, kamień, prawie w niego wpadłem, a tutaj jest jakiś domek, widzisz to?
Masz rację, ty jesteś szalony. Nie, my nigdzie tutaj nie idziemy, jest środek burzy, a zaraz nas coś trafi!
No właśnie, nie możemy się zatrzymać, bo inaczej piorun w nas trafi. Dobra, jedziemy jak najdalej, Pimpek, dawaj!
Masz rację, co to ma być i czemu tu jest tyle piorunów?
Nie wiem, Pimpek, ale to jest serio niebezpieczne. Dobra, i teraz jedziemy, mamy jeszcze trochę paliwa i dobra, to jest serio niebezpieczne.
Zaraz nam się to paliwo skończy i co wtedy? Wtedy mamy przewalone.
Nie no, spokojnie, damy radę, Pimpek. Dobra, jedziemy i uwaga, na następnym przystanku jakoś się zatrzymamy, jeżeli będzie coś ciekawego. Tak, dzisiaj jedziemy jak najdalej.
A co jeżeli niczego nie będzie? Na szczęście na razie się, patrz, rozpogodziło.
O tak, Pimpek, widzisz, a ty chciałeś wracać na chatę i czekaj, tu jest jakiś, co to jest, kamper, czy to jest? Nie, to jest domek.
To jest troszkę podejrzane, ale wiesz co, uważaj, wow, jak to nowocześnie wygląda!
Ej, faktycznie, czekaj, wyłączę oczywiście silnik, dam tutaj ręczny i dobra, wychodzimy, zobaczmy, co jest w tym środku.
No dawaj, zobaczmy, halo, jest tutaj ktoś? O nie!
O! Odsuń się, Pimpek, czekaj, on tutaj jest w środku, to jest mutant!
Weź swojego akacza i go rozwal, jeju, trzeba go zniszczyć.
No właśnie, tam w środku coś było, on już na mnie leciał. Czekaj, Pimpek, ja nie wiem, jak tylko go tu stąd wybawić.
Może po prostu przejdź z przodu, bo tutaj nie ma innego wejścia.
Faktycznie, dobra, Pimpek, ale muszę iść bardzo powoli. A, dobra, strzelamy w niego i wow, dobra, to było serio ryzykowne i prawie bym trafił w ten dynamit.
Masz rację, a wiesz, co się wtedy stanie? To wszystko chyba wybuchnie!
No właśnie, musimy uważać. Czekaj, zobaczmy, co jest tutaj w środku. Tu jest jakieś koło, widzisz to?
Ile części do auta? Może część z nich zabierzemy?
Ej, właśnie, dobra, musimy ulepszyć nasze auto, żeby jechać jak najdalej.
Masz rację, nawet jakieś jabłuszko tutaj jest, ale słaba rzecz.
Tak, dobra, ja tutaj położę, patrz, mamy dwie różne lampy, ale dobra, to nas nie obchodzi. Dajmy na przykład, o, takie koło, co ty na to?
To może być dobre, a ja wziąłem, patrz, ej, co to jest za dziwna rzecz? To jest chyba czekolada.
Ej, czekolada, dobra, zjem ją, am niam niam. Dobra, to było bardzo fajne. Co tu jest jeszcze, Pimpek, co to jest?
Luczek, a może weźmiemy ten dynamit? Co ty na to?
Dynamit, no dobra. Możesz go wziąć w sumie na naszą wycieczkę. Dobra, ja tutaj biorę to i uwaga, czy ja mogę to gdzieś położyć? Błagam. Chcę ulepszyć moje auto, czekajcie. Na przykład dajmy to tutaj, zobacz, jak nasze auto śmiesznie wygląda.
Wow, ale ono jest fajne, a ja mam dynamit w łapie, patrz na to, czy ja go mogę tak opuścić?
Pimpek, uważaj lepiej na dynamit, bo to może być serio mega ciężkie. Ja tutaj dam jeszcze oponę w taki oto sposób. Co to jest za auto?
No i super, to wygląda już troszeczkę lepiej, ale i tak wiesz co, ja chcę wrócić do domu, przestań się tutaj wygłupiać i dawaj wsiadamy!
Pimpek, nie bój się, teraz pojedziemy dalej. Musimy zrobić rekord. Może dojedziemy do innego kraju, czy coś takiego.
No jaki rekord, ja chcę po prostu wrócić do domu, czego ty nie rozumiesz?
Ale naprawdę, Pimpek, robimy teraz rekord, bo ja chcę pojechać jak najdalej i ty nie masz nic do gadania, ty jedziesz ze mną.
Co ty mówisz? Nie, ja zaraz stąd wysiądę. Czy mi się wydaje, czy to jest jakaś burza piaskowa? To nie wygląda zbyt dobrze.
No, zaczyna Pimpek robić się niebezpiecznie, ale damy radę, nasze auto chyba jest dobrze przygotowane, nie?
No nie wiem, przecież to jest taki stary gruchot, jak to w ogóle jeździ? A, uważaj na kamienie!
No właśnie, prawie bym wjechał, sorry Pimpek, nie widziałem tego, ale to telepie, widzisz?
Ja nie mogę, co tu się dzieje? Proszę, uważaj, tu jest drugi kamień, nie wejdź w niego, wow!
A, bum! Czekaj chwilę, Pimpek, o, czekaj, coś się stało, co to było? Chwilę, czy ja teraz zrobiłem wypadek?
O nie, Luczek, co jest? Ja chyba zaraz umrę!
O! Nie, chwilę, Pimpek, a ja teraz muszę się czołgać, czołgaj się, Pimpek!
Ja też, ta burza piaskowa, ona jest zbyt mocna!
Kliknij kontrol, Pimpek, szybko!
O nie, dawaj do auta, ja zaraz umrę!
Czekaj, jak my mamy to przestawić, Pimpek? Musimy to pchać, dawaj!
No nie, to jest zbyt ciężkie, a ta burza piaskowa w ogóle nie pomaga!
Czekaj, Pimpek, schowaj się za autem, tak? Albo dobra, wejdźmy do środka, przeczekajmy to, błagam! Przesuniemy te auto, ale nie da rady, no nie. Dobra, muszę wsiąść do auta, szybko, zróbmy to coś takiego i uwaga. Chyba to będzie nasz koniec, tak mi się wydaje. Ale czekaj, ustała ta burza piaskowa, świetnie, tylko chwilę, Pimpek, co my teraz zrobimy z naszym autem?
Ono jest przewrócone, nie gadaj, czy my musimy iść na piechotę.
Nie, no nawet nie mów mi chwilę, mieliśmy jechać bardzo daleko, już sobie już jesteśmy.
Nasze auto się całe zniszczyło i ono nie chce się przewrócić na drugą stronę.
No nie, głupie auto, ale przynajmniej mam mojego akacza, głupie auto!
Co ty robisz? Ty mnie strzelasz, ono się zniszczy!
No i dobrze, bardzo dobrze, patrz na te auto, nie da się go nawet przewrócić.
Ty zaraz rozwalisz mu opony i dlaczego ty je rozwaliłeś?
<gasps> Ej, faktycznie nie mamy żadnego auta, Pimpek!
No nie, co ty zrobiłeś? Teraz już nigdzie nie dojedziemy. Ja od ciebie uciekam, na razie!
Ale tam jest pustynia, tam nic nie ma, Pimpek, poczekaj, dawaj, idziemy tam!
Nie obchodzi mnie to, ja z tobą już nigdy nie wsiądę auto, bo ty jesteś najgorszy!
O nie, widzowie, czy wy to widzicie? Nie mamy już w ogóle auta, a Pimpek gdzieś tam dalej ucieka, no nie!